Kurwa mać.
No niestety.
<laughs>
No mega beka, kurwa.
On mi da ma. <laughs> Jest! Mamy i bądzik Toma.
Proszę, przegrajcie mecz, kurwa, debile.
<laughs> Ej, ale ten Tomek to strasznie kurwa kozaczy, co Pewor? Na internecie, co?
Strasznie, strasznie.
Ej, dobrze, że nie trafiliśmy na Donka. Jeszcze nie, on chyba rozgrzewkowy gra przed Donkiem.
Chińczyk to w pizdę. On odjebany lata.
Ale my gramy na Chińczyka?
Tak.
To na pewno jest pizdę. Ale mamy ukra w drużynie znowu, kurwa no. Czemu mamy tych ukrów w drużynie? Wkurwia mnie to. Ej, same ukry. Tomek, CT czy Tero gramy? Wybierasz. O, ho, ho, to w pizdę.
<laughs>
<laughs> Guys, guys, I have good call for you, okay?
Yeah, go.
Rush A.
Okay.
<laughs>
Pizdę, kurwa.
You smoke camera molly, bro.
No, no, no. I'm gonna molly camera and I'm gonna smoke camera after 5 seconds, okay?
Okay, we push from carpet or from what?
Yeah, from carpet, yeah.
Okay.
Biegnie czy co? To Tom, kurwa.
Heaven, heaven one.
Evan.
Kurwa, jak rozdał.
Camera.
Out kamera.
Chujowo.
Ja bicie, że slowa dostałem, kurwa.
No niestety, panowie. Jeden typ najebał was.
Dołącz do mocarnego giveawaya na 2000 zł. Doładowując z kodem INDUSTRIES masz szansę na wygranie przedmiotu z giveawaya. Szansa na otrzymanie prezentu wzrasta wraz z wartością doładowania. Jeżeli będziesz szczęśliwcem, wygrany skin automatycznie zostanie dodany do twojego ekwipunku i będziesz mógł zrobić z nim co tylko chcesz. Na przykład będziesz mógł wymienić go dzięki funkcji Exchanger lub stoczyć bitwę na skrzynki z innymi graczami. Dodatkowo na CSGO Skins możesz otwierać codzienną darmową skrzynię, z której możesz trafić coś fajnego. Aktualnie trwa event, zebrane punkty eventowe możesz wymieniać na epickie skiny. Z kodem INDUSTRIES dostaniesz darmowe 2,10 zł oraz plus 10% do depozytu. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Yellow, you're not with.
Ty, Tomek, ty słyszałeś, co on mówił do ciebie, czy nie?
Nie, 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 mam to w dupie.
No ale czemu? Przecież on powiedział, żebyś...
Bo nie słyszałem.
Can you pick one?
Ja jeszcze ci powiedziałem, żebyś go piknął, kurwa, z nim.
One left. Left side.
Ja mam lagi ogólnie.
No, widzę, że psycha sitting u Toma.
One window.
Nie, czemu?
Widzę, że psycha sitting Tomek u ciebie.
O kurwa.
Guys are fat.
You can go. His window.
I pick.
That window.
Nice.
Guys.
One more mid. Two mid, two mid, two mid, two mid.
Window big.
One more mid. Dobra.
One more.
Dead.
Nice.
One in cave probably.
One more B.
3v1 guys.
He push A, he push A.
Yeah.
2B.
Trzymam jaila.
Ninja, ninja. Dead.
He push A.
He's going back.
He can be behind side.
He's going back to in main.
I smoke temple.
Ja smokowałem tam. CT, CT close.
I can flash city. Flash city.
He went deep city, deep city.
Heaven.
City dead.
Nice.
Nice.
Ej, ja bym ten środek zajmował jak wcześniej, Hyper, no.
No, ty słyszysz, co kurwa mówimy?
I go in front of you.
What? I smoke my.
No to dawaj. Bo zawsze od prawej strony chodziłeś.
Wait, I smoke like this.
They smoke. Having to smoke.
We need to go out middle.
Nikogo nie ma po prawej, no. Chodź, Tomek.
They can't pick double doors.
Przejdź po prawej stronie, nikogo nie ma, daj bombę.
We take A main.
Wanna flash?
Masz fleszę do prawej?
Nie.
Green?
No.
Smoka mi dali.
A mogę ci dać flesza, dobra.
Oh, it's I can't see shit now.
Czekaj,
Dobra, bez
Poczekaj,
zostawiam.
flasha.
fleszuję.
Focus middle now.
Leci flash do lewej.
Nice, bro.
Nice. I'm going with you
I'm pushing with you.
One heaven.
guys.
Heaven and camera.
Блять.
No.
Camera. That was him.
One more smoke.
Kurwa no!
O kurwa, ale przynajmniej.
Typ mi jeszcze heada kurwa dał no.
Please smoke. I will go.
Ile mu dałem? 54 tylko, kurwa!
I see. I will go away.
Ej, ja też wejdę.
No need the main molly. I will take.
No, no, no.
Watch out, he can pick window on me.
Con will be big. They pick in con. They pick in you.
Nie za tam.
Dead. One more. Low HP. One more maybe.
Mid. Jump water, close.
Temple, temple.
Kurwa, mać. Nie.
Nie mogę zabić. Nic mu nie dałem, kurwa.
Tomuś.
No, będzie bondzik.
<laughs> A czemu grasz? Eko gramy.
Ja nie gram eko, mam to w piździe.
Ale czemu?
Bo muszę zabić.
We pushed.
I'm flashing for you.
I go cancel, bro.
Maybe he's going back.
One picking window maybe.
Back. Nice.
Nice.
Middle dead. One more picking. He's low. He's low.
Zabijesz go, Tomek?
No, mam problemy.
Nie, bo się schował.
He's on, I think, pillar.
Mhm.
One more camera low.
Up B.
Kurwa mać.
No niestety.
Ej, no Tomek, ty sam się śmiejesz z nas, jak my coś zjebiemy, kurwa, no
Please don't follow maybe, I drop molly.
Yeah, I was searching.
No tak to na tym to polega, no.
Tomek, no czasami tak jest, no. No tak, ale już mega beka, już widzę, że masz rage'a, no.
Ja rozumiem, no. Ale tacy właśnie jesteście, że nie wspieracie, no.
Fuck, he play aggressive middle, we need to kill him.
Ty kurwa od razu byś chciał powiedzieć, że ktoś ma bonda.
Nie, ja taki nie jestem człowiek.
Aha, no okej.
Smoke stairs.
Zobaczymy, Tomek, zobaczymy, jak to wziął Bonda.
No pewnie.
Okay. He smoked stairs. I didn't see water.
To nice from B.
On M.
Guys, I think one B right now.
Water.
I'm with you.
Go, go play, go play.
One more, one more.
Go play.
No.
Kurwa mać, nie biegłem.
Dead cave.
Bomba, bomba schody.
You can go to one B.
O kurwa.
Wait, we meet somewhere.
Idź pierwszy, Tomuś.
Pojebało cię, masz mniej iść.
No wypierdalaj, kurwa, ode mnie, proszę.
No masz 50 AP, no co ty kurwa trolujesz?
Go away, go away.
No mega beka kurwa.
On mi da ma. <laughs> Jest! Mamy i bondzik Toma.
No brawo. Proszę przegrajcie mecz kurwa, debile.
<laughs>
Mega beka.
Karma wróciła do zwierzaka, widzowie. Karma wróciła.
O kurwa, ja dałem flasha tu.
Dobry flash.
The smoke M.
Mid, right side mid.
Jest kamera.
Out left.
One more mid.
2B, 2B,
I'm
Ej,
2B, 2B.
flashing camera.
trzeba mieć bonda.
Under. Close. Stairs.
Stairs. Ja jestem sam już.
No.
Chujowo.
Znowu uspem.
No. Kurwa.
O, dziękujemy państwu.
How? Pushing B one. Out B.
Okej.
Nie wiem, ten smok to kurwa 10 lat ma? To co tu się dzieje? Ninja jest.
Oh, one molly window.
Nie no, bo pewnie, że my to przegramy, kurwa, no. Mamy, no, skład, który, no, nie da się wygrać, no, oni mają za dobry skład
Molly window, guys.
I didn't share.
akurat. Tom się obraził też, no to kurwa.
I just pick.
Nie, nie obraziłem się, no.
No nie, no jest okej, no.
Blind. Window.
Cave.
One K.
Fajnie, typ mnie już tak obił, kurwa.
One more mate.
Ja podchodzę do tego cave'a.
They have smoke here. Carry smoke.
His side or heaven.
Base side.
Take heaven.
Went for heaven.
City. Half HP. Nice.
Prawo? Palisz?
Ta.
I smoke one.
Wysadzam to.
No palam, ja też.
I'm low again, I'm low mid.
B.
Kurwa, smoke przyleciał w ogóle, weź to bombę.
B.
He push A. One guy pushing A.
Mm-hmm.
I flash water, bro.
No i tak mnie kurwa kasuje typ kuta przy wyjściu, <laughs> ja pierdolę. On dostał dwa hity.
O kurwa mać, no nie wierzę.
Was it him?
Yeah, it's him.
So.
Yeah, he's still behind pillars.
Ja bez kitu to tą przerwę
Temple dead.
Still water.
Yeah, mid.
zrobiliśmy i
Last.
Close.
chuja, już nie siada.
Stairs.
Stairs.
Stairs now. O matko.
O kurwa, pizda.
O matko.
Niestety. 81 z 3 dałem typowi.
Mid two or three.
Mid. Maybe connect.
Maybe, yeah. Yeah, one close door.
Pushing, push.
Mid pushing. Myślałem, że się uda ugrać tą rundę. No ale niestety nie uda się.
They taking mid.
No one water. Idę cię.
One B.
One close.
I leave cave.
Two mid, two mid. Kurwa, nie.
A lot mid. Don't die.
Nie, typ nie zauważył, kurwa, nie? Bo se strzelił randomowo jedną kulę, jak skanował później.
Two B.
Nieprawdopodobne to jest przecież, kurwa.
One more right side.
Temple already.
Two temple, one city.
One water.
One water.
One more B.
Mida pushnął, tak?
Ta, wracam. O.
One pushing mid.
Ej, ej.
Thank you for game.
Dobra, Tomek, zwracam honor, dawaj Miraża, wypierdol Anubisa.
Idzie.
Tym składem nie mamy...
Czyli jednak zmiana, tak?
Znaczy, no tym składem nie mamy szans wygrać Anubisa po prostu, no.